Tak, teraz się pakujemy, bo się przenosimy na dół, a tam jest zimno, więc musimy trochę się spakować.
Soczek. Ze szklaneczką.
Soczek.
Tylko ja moją dopiję, żeby mu... Ja moją dopiję soczek, bo mam mało.
A ja nie chcę na razie pić, więc ty bierzesz ten sok. Orzechy.
Ja...
Zlo!
Bierzemy na pewno.
Zobacz!
No.
To nie nasiąkło sokiem. Idealnie tutaj jest.
I dookoła. Idealnie.
Idealnie dookoła jest.
No, napiję się teraz.
Teraz to pomoczyłam.
Napiję się teraz. Nie będę mi się chciało później pić, więc to spoko.
Będzie impra.
Co bierzemy jeszcze? Musimy się porządnie zastanowić, żebyśmy potem 100-500 razy nie chodziły. Gdzie ty masz swój plecak na wycieczki? Miotki też bierzemy.
Tak, bo robiliśmy właśnie własną zieleń.
Miotki takie. I ten, takie. Tu też pakujemy.
Może weźmy jakąś... Łap, ośmiornicę. Tak, ośmiornicę bierzemy. Może kulę? Zrobimy sobie taki domek.
Dobra.
Pamiętasz, jak w tamtych czasach było? Mam łok.
Okej, może jeszcze w jakiś plecaczek tu zmieścimy jeszcze jeden.
Może liście?
Dobra. Masz tu jakiś, tu masz plecaki, czy nie masz?
Jak nie mam nic do jedzenia, to co jem?
Masz tutaj rzeczy, to są twoje rzeczy.
No, to jest bielizna.
Okay. Masz jakiś plecaczek tam? Jakiś torba jeszcze weźmiemy jakąś na jakieś różne bambę.
A bierzemy jakąś lalkę, żeby udawać, że to nasze dziecko?
Nie, lalki nie bierzemy. Nie bierzemy żadnych.
A dlaczego nie możemy być lesbijkami?
Jezu, Rumianka, nie gadaj takich rzeczy. Bierzemy rzeczy, które są mi potrzebne i będziemy po prostu koleżankami.
I teraz będzie miał ten film ograniczenie wiekowe. W tej chwili.
18+. Dobra, bierzemy na przykład torebkę.
Tak, no to
Może jakieś ciuchy weźmiemy, żebyś ty się poprzebierała, ja to nie. Ty możesz się jakoś, weź sobie jakieś fajne ciuchy, żebyś mogła się poprzebierać, okej?
weź to. Moje ciuchy kontra ja.
No. O, weź tę koszulkę.
Łap. To nie jest koszulka.
No to sukienkę. Jest? Czy ja ją poskładam?
To jest sukienka.
I też.
Piżama.
Piżama na dół.
Nie wiem, żeby żyła. Spodenki krótkie. Bluzka krótka. I drugi, numer 2 bluzka. Tak, rzucam w nią. Numer 2 krótkie spodenki.
Weź tyle nie bierz.
Numer... O!
To się nic tu nie zmieści.
I koszulkę. Wezmę walizkę.
A ja... Weź,
Tylko muszę ją najpierw znaleźć.
Ej, weź tu włóż twoje oksy. Włóż do opakowania, jak będziemy na dole i tutaj włożysz. Okej? Bierzemy opakowanie.
Opakowanie, bo ja mam takie słodkie opakowanko, bo jeszcze wam nie nagrałam ich.
Okej. Okay.
Tutaj jestem i właśnie zdejmuję moje wax.
Ale nie wkładamy ich teraz, okej? Później nam na imprezie dopiero. Waliza.
O Jezus, walizka jeszcze.
A to by się podoba torebka?
Jaki chcesz stopień, najniższy czy najwyższy?
Najwyższy.
Dobra, to tak będzie.
No spoko będzie. Ej, chyba mama wróciła.
Dobra. <laughs> Dobra, weźmiemy to wszystko w rękę.
Serio, to wszystkie ciuchy.
Ja wezmę.
Ale nie, weź jakieś poskładaj. Nie, dobra, nie, tak jest za wielki malidan. Weź te ciuchy, weź jakieś dwie rzeczy, weź dwie sukienki. Tą.
To i piżam. Ale to jest ala tam.
Dobra. Okay. Weź jeszcze tą.
Nie, to nie jest sukienka, to są...
Dobra, to ja biorę.
To jest... Ty bierzesz to.
Czekaj, ja wiem co.
Zamykamy to.
Ale ty bierzesz miśka?
No. Ale ty musisz...
Dobra, torebkę zostawiamy.
My robimy przerwę, bo wiecie, musimy się przenieść.
Dobra, torebkę zostawiamy. Kochani, ogólnie jesteśmy na dole, bo się przygotowaliśmy.
Idę ja polam. Co ty zrobiłaś?
I przyłączę się na ten ekran. Dobra, ja będę nagrywać tak, będziecie mnie widzieć chyba.
No tak.
I tak, ja widzę siebie w lustrze, wy wiecie.
Ja idę po lampkę, bo ona jak zwykle zapomniała jak źle.
Ja tak, że ja, dobra, że tak, teraz będziemy robić tak, że będziemy wybierać teraz muzykę, ale to później. I tak, tu jesteśmy, to jest łazienka. To jest łazieneczka, jakaś tam, cokolwiek jest. No więc tak, my sobie wchodzimy na kanapę. Niewygodnie się tu chodzi. Jestem. O. Tutaj, bo jesteś. Teraz się boję tutaj być. Przecież na klucz wszystko, bo no tutaj zmienimy horror i teraz się boję być sama w takim pomieszczeniu.
Wyjścia. Nie no tutaj. O nie tam. Będzie jakieś
Trochę. Jestem.
Okej, Bianka już jest. Zmieniła sobie miejsce tam. Bianka chyba się nie będzie przebierać, bo jest tutaj tragicznie zimno. Znaczy, jeżeli będzie ci cieplej, to sobie wiesz, zdejmiesz. Ja chyba zdejmuję bluzę, bo mi jest ciepło. Dobra, tak.
Stół. Przygotowany. Lampka musi być przygotowana.
W każdym razie nie wzięliśmy soku.
No, wziąłem.
No, dobra.
Myślałam, że ci się już nie chce.
Nie, mi się nie chce, spoko. Tak, Bianka, teraz robimy tak.
Boże!
Ty sobie tu ustawiasz. Ja zatrzymuję widzów, robię cięcie. I tak, ja idę się załatwić, a ty będziesz, a to będzie wstrzymane, okej?
Nie, nie zatrzymuj. To ja zajmę widzów.
Dobra, to ja idę się załatwić.
Ja zajmę widzów, was zajmę. Zamknąć, zapalić światła i jakby...
Tak, okej, to ja tylko pójdę do toalety.
No to ja pójdę w miejsce, które jest najbardziej oświetlone. Czyli tam, gdzie jest moje... Teraz prawdopodobnie nic nie widzicie, ale za chwilę będziecie mnie widzieć. No. A. Proszę. O. Widzicie mnie? Jest na pewno moc. No. I tak będziemy sobie tam żyli, bo my będziemy... No. Ja się rozsiądę. Zuza, poproszę drinka i jedziemy z tym. No. O coś na pewno, wiesz. Moje teksty. Walizka mamy. Oj. Pomidorek tam jest. Mama! Czekajcie. Trzymam was i zawołam mamę.
To nie będzie na tym.
No wiem.
Musimy sobie zorganizować fajnie. To idziemy.
Idziemy. Ja przeskakuję przez mur mały. Pomóc?
Tak, bo ja nie umiem.
Trzymaj.
Ja się boję tego otwierania. Nie wiem czemu.
Co?
Zamawiał.
Nie, Margarita chcieliśmy.
Ja wiem, ale ta druga jak się nazywa?
Kota.
Kotki, tak?
Tak.
Dobra, to jeszcze zamówię.
Bo dla Kaspiana i dla Fenia. Chodź. Chodźcie. Idziemy po moich schodach. Dzielnie. Ja zostawiłam sobie zapalone światło.
Czyli twój brat ma największy pokój.
Ja mam ogólnie największe.
Okej, bierzemy szklaneczki też. Ja biorę moją szklankę. W każdym razie tu musimy zgasić światło. Telewizor się sam zgasi.
Nie wiem. Później ja pewnie będę oglądać.
O, dokończysz to. Się bałaś?
Trochę na początku.
Serio, to było mega straszne.
Znaczy w tym momencie, kiedy wiesz, byli w tym.
Kiedy pukali do tego domu, tego takiego w bloku, tego takiego łafisty.
Wtedy się najmocniej. No. No. Dzień dobry. Cześć. Zostawiłam się.
Czekaj, mój.
Teraz widzieliście moje...
Czekaj, tu może tu postawimy. Nie będzie tam takiego bazenu. Tylko musimy ogarnąć, gdzie będziemy siedzieć. Wiem, gdzie miśka możemy postawić.
Tak.
Ja wiem, gdzie miśka możemy postawić. Mogę miśka? Mogę miśka?
No. Będzie właśnie imprezka. Mama! Pozwalasz na imprezkę? Imprezkę po prostu. Dobra, nie będę się...
Misia się ćwiczy na imprezę. Okej. Czekaj, musimy najpierw to uporządkować. Żeby była imprezka, trzeba musi być porządek. Musimy
Postawię was na stole. Trzyma się? Trzyma.
Okej, ty złóż swoją bluzę.
Tak jak właśnie mam outfit. Dzwony, bardzo polecam dzwony.
A ja nie mam outfitu, jestem cała na biało.
A ja mam outfit.
Tak,
Dzwony, polecam dzwony!
musimy sobie położyć wszystkie te rzeczy, nasze bluzy, ubrania, ubrania jakiekolwiek kładziemy na bieżnię, okej?
Bluzy. Dzwony.
Wszystkie rzeczy, które nie są nam potrzebne, kładziemy na bieżnię.
Tak, bo ja mam w moim domu wiesz.
I rowerek. Moja mama zawsze chce mieć ten taki rowerek biegowy, taki wiesz, że się tak...
Moje ubranie, bum.
Piżama.
Piżama jako sukienka. Essa.
Sa.
Dupę pokazuję i tak już.
Weź, bo to będzie ja pier, papier, ja pier, papier, ja pier, papier, ja pier.
I tak już będzie 18+.
Ty inaczej. Bianka, złóż te ubrania. Dobra, ja już złożę. Ty wymebluj inne rzeczy.
Nie umiem składać.
To ty umebluj inne rzeczy. Tak ładnie, okej?
Dobra, to zabieram z was ze sobą. No i skakuję do...
Piżamka Bianki.
No Elka, bo nie było Emki.
Ja zawsze mam SK. Bo zawsze moja mama mi zawsze bierze SK, jak nie ma dziecięcych rozmiarów. Umebluj ładnie. No.
Ja tu będę spała.
Dobra, a ja tam. Ale mi też umebluj ładnie. Ale ja nie chcę spać przez kabel. Umebluj sobie tak, umebluj sobie tak ładnie tutaj, a ja będę tutaj spała. Okay? Ja wolę przy oknie spać. Nie wiem kiedy, ale ja zawsze lubię spać przy oknie.
A ja nie.
No właśnie, no to ty idź wtedy spać przy oknie.
Dobra, ale ja te poduszki zabieram.
Dobra, zabieram. Ale ja biorę pieska.
Co?
No a co zrobiłaś przed chwilą na was?
Próbuję mu uregulować.
Dobra, na razie zapalmy światło, weź ściana.
Nie, poczekaj.
Ej, bo nie, bo to nie ma sensu. Na razie zapalmy, bo nie masz imprezy na razie.
Nie, zobacz.
Na razie, gdy nie ma imprezy, to zapalmy.
Dobra, nie.
Okej, teraz były przygotowania do imprezy.
Boże. No.
Mniej więcej tak będzie na moich urodzinach. Od kiedy masz ten nowy pokój?
Od wtedy, kiedy babcia się przeprowadziła, czyli jakoś od wczoraj, wiesz?
Serio? Od wczoraj?
Nie.
Nie wiesz, pamiętasz dokładniej daty?
Nie pamiętam. A mama za mamę?
Dwie pizze aż?
No dwie. Jedna dla nas, druga dla moich braci. Jeden. Odstawiałam was.
Dobra, nie jest tam jakoś ładna.
Zatrzymam was, bo muszę lecieć po kocyk.
A i pod